Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba przychodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi słowa Boże, a bez miary udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w Jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy siostry i bracia, dzisiejszą niełatwą Ewangelię powinniśmy rozważać w szerszym kontekście, a mianowicie jako komentarz Jana Ewangelisty na temat świadectwa Jana Chrzciciela o Chrystusie. Uczniowie Jana Chrzciciela, widząc większą popularność, coraz większą popularność Jezusa wśród ludu, pytają swojego mistrza, dlaczego tak się dzieje. Być może widać tutaj nutę zazdrości u uczniów Janowych z powodu rosnącej popularności Jezusa. Jan Ewangelista poprzez usta Jana Chrzciciela daje nam tutaj wykład na temat istotnej różnicy pomiędzy nimi. Jan Chrzciciel, świadomy swej misji, ukazuje nam się jako prawdziwy sługa Boży, który przychodzi, aby wypełnić to, co zostało mu powierzone i nie szuka w tym swoich korzyści. Co więcej, wskazuje na Jezusa jako na Syna Bożego, na oblubieńca, który przychodzić, który przychodzi poślubić swą oblubienicę, czyli zbawioną ludzkość. Dlatego też nie widzi problemu w rosnącej popularności Jezusa. Co więcej, potrafi autentycznie cieszyć się ze wzrostu znaczenia Jego misji oraz sam usunąć się w cień.
Tym samym dzisiejsza Ewangelia Janowa wyjaśnia nam, iż Jan Chrzciciel jako pochodzący z ziemi jest wielkim mistrzem duchowym, świadomym swej misji, ale pozostaje tylko człowiekiem i dlatego przemawia po ziemsku. Tym samym uczestniczy w Bożym zamyśle i wypełnia powierzoną mu misję. Jezus natomiast jako Syn Boży jest tym, któremu Bóg Ojciec powierzył całą pełnię władzy, aby odkupić całe stworzenie, i stąd płynie też Jego niepodważalny autorytet. Każdy, kto wierzy w Jego boskie pochodzenie i posłannictwo, ma udział w życiu wiecznym. Święty Jan Chrzciciel jest dla nas także przykładem wiernego i dojrzałego ucznia Chrystusa, zdolnego rozpoznać Bożą wolę w swoim życiu i gotowego pełnić ją dla niej samej, nie szukając tym własnych korzyści. Dzisiaj świętujemy kolejną rocznicę, sto dwudziestą siódmą już od założenia Zgromadzenia Służebnic Serca Jezusowego przez świętego Józefa Sebastiana Pelczara, biskupa. Każda taka rocznica jest dla nas okazją, aby wyrazić naszą wdzięczność Bogu za ten dar, ale także aby pogłębić Jego duchowe zrozumienie. W kontekście dzisiejszej Ewangelii cisną się na usta pewne podobieństwa w podejściu do misji i posługi świętego Ojca Założyciela. Podobnie jak wielki prorok Jan Chrzciciel, także święty Józef Sebastian, zakładając nowe zgromadzenie zakonne, ukazuje nam się głęboko przejęty swoją misją i pragnie, aby poprzez to dzieło chwała Boża wzrastała jak najpełniej w świecie, poprzez uwielbienie Boga w Trójcy Jedynego, w tajemnicy Najświętszego Serca Jezusa. Jak trafnie zauważa w opracowaniu na ten temat, na temat charyzmatu zgromadzenia ksiądz doktor Lech Król, w tym aspekcie ojciec założyciel odwoływał się do nauczania świętego Jana Chryzostoma, według którego nie na to nas wezwał Chrystus, byśmy pilnowali własnej korzyści, ale robili to, co się odnosi do chwały Bożej. Słowa cytowane przez świętego Józefa Sebastiana.
To właśnie w trosce o tą Bożą chwałę święty Józef Sebastian, zainspirowany przesłaniem Pana Jezusa do świętej Małgorzaty Marii Alacoque oraz potrzebami duchowo-społecznymi tamtych czasów, umiejętnie odczytuje znaki czasu i zakłada Zgromadzenie Sióstr Serca Jezusowego. Charyzmatem tego zgromadzenia jest pomnażanie chwały Bożej w świecie poprzez kult Serca Jezusowego, który najpełniej wyraża się w naśladowaniu miłości miłosiernej samego Jezusa Chrystusa. Konkretnym obszarem aktywności apostolskiej sióstr, na czele których stanęła matka współzałożycielka, błogosławiona Klara Ludwika Szczęsna, była praca z ubogimi dziewczętami oraz pomoc niesiona chorym. Z biegiem lat do tych zadań doszły także inne, inne zadania, takie jak apostolstwo modlitwy, apostolstwo misyjne, praca katechetyczna czy prowadzenie placówek oświatowo-wychowawczych. Siostry sercanki od początku założenia zgromadzenia aż, aż po dziś dzień starają się aktywnie i twórczo odpowiedzieć na zaproszenie Chrystusa do świętości poprzez naśladowanie Jego miłości w ofiarnej służbie współbraciom i Kościołowi w kraju i za granicą. Dlatego dziś, świętując sto dwudziestą siódmą rocznicę założenia zgromadzenia, pragnę życzyć wszystkim siostrom sercankom na całym świecie, aby duch miłości, poświęcenia i ofiary świętych założycieli towarzyszył im na co dzień w ich konsekracji Boskiemu Sercu Zbawiciela. Niech Maryja Panna wspiera swoim orędownictwem, a święty Józef otacza opieką i wstawiennictwem całe zgromadzenie.